Siemaneczko, moi kochani, Aras Life in Poland, także witam na moim kanale i witamy w nowym dniu zajęć moich budowlanych. Eee, szybka aktualizacja prac na tym mieszkanku czterdzieści dwa metry, które wykańczam sam eee, dla inwestora na flipa. Eee, już kolejne z rzędu. Dobra, także zrobiliśmy sobie holeczkę u góry, eee, taką cieniutką akurat. W porównaniu do niebieskiej, no sami widzicie różnicę. Także sami się zastanówcie, wolicie grubą holkę czy wąską. Także zachęcam do pisania w komentarzach, czy byście woleli mieć grubszą, czy cieńszą. Dobra, także mniej więcej tak. Posprzątałem oczywiście wszystko z kuchni. Jak widzicie, cały bajzel tutaj ma inwestor do wyrzucenia pewne rzeczy. Ja już sobie to ładnie wylałem, zagruntowałem, także pozostawiam sobie to do jutra. Także moja niedziela będzie pracująca. Eee, dobra, i to tak wygląda mniej więcej. Eee, tu na razie nic nie robimy. Chciałbym wyjechać płytkami tutaj. Czekam na grzejnik, czyli jak będzie grzejnik, zajmę się tutaj wszystkimi zabudowami. Oczywiście jeszcze nie wywierciłem e, otworów, ponieważ no, chciałbym tutaj po prostu zacząć już e, kłaść płytki, nie? Także sobie polecimy. Chciałbym tutaj całą polecieć, całą, żeby wypadły mi docinki e, w kuchni, ale zobaczymy, jak tu wyjdziemy, bo chciałbym na przykład od całej tu zacząć, nie? Cała, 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 cała i wejść wtedy tam. No i tu jakoś wyjdą wtedy docineczki tam za szafą, e, tutaj przy tym, no i zobaczymy, jak e, finalnie tutaj wyjdzie to połączenie e, parkiet, parkietu, e, paneli e, z płytką, nie? Także zobaczymy, czy się będziemy łapać do tego, czy do tego lub gdzieś na e, środku, bo tutaj tam za, za dużo z tej strony nam e, po prostu zależy, gdzie wypadnie. Także będziemy patrzyli, gdzie się będzie e, w którym momencie kończyła od tamtej strony aż dotąd płyteczka. Także podejmiemy decyzję, czy ją bardziej wystawimy, czy ją schowamy. Także wszystko się okaże w czasie mierzenia i pomiarów i innych rzeczy i patrzeć, żeby to miało ręce i nogi. Nie? Także będę sobie jutro wymiarował. Na razie dzisiaj zagruntowałem, już tutaj nie chcę łazić po tym. Oczywiście nagrywam i tak chodzę, nie? <laughs> Dobra, tak to wygląda. E, no co, tutaj pokój pomalowany na raz. E, jakby to powiedzieć. No co, zajmiemy się płyteczkami, kuchnia ten. E, przyciśniemy po prostu z kuchnią, ponieważ żeby stolarz w trakcie e, robienia kuchni, ja w tym czasie się e, po prostu zajmę łazienką, żebyśmy sobie nie wchodzili w paradę, ani nie, żeby nie przedłużać po prostu przyjścia stolarza. Dlatego tutaj jest zastosowany teraz taki zajebisty manewr, Że najpierw kładę przedpokój i kuchnię i później się zajmę łazienką. Po prostu, żebyśmy równorzędnie e, robili jedno i drugie, a tak wiecie, bym skończył łazienkę, zanim bym położył tutaj płytki, srytki i zanim by przyszedł stolarz, no to jednak ten okres czasu by nam się wydłużył. A żeby skrócić go, no to sobie tak to wymyśliłem, tak sobie to e, zadziałamy tutaj na tym mieszkaniu i tak to będzie wyglądało i dalej funkcjonowało. No dobra, ja dzisiaj taki szybki, szybki vlog, e, a za chwilę będę gdzie indziej. Także już do usłyszenia za chwilę. Bum! No i jesteśmy tutaj, także witamy, Gdynia Riviera. Także spójrzcie, kto kojarzy, będzie wiedział. Dobra, przejechałem się do Gdyni, Gdańska, no oczywiście sprawdzić swoją chałupkę, jak tam się sprawują lokatorzy. Także wszystko jest ok. No i przy okazji sobie wpadliśmy na małe zakupy. Jeszcze sobie przejdziemy się e, na port Gdynia, także tam sobie pospacerujemy i zrobię wam szybką, małą relację, nie? Z tego dzisiejszego mojego dnia. Także Riviera atakuje, także macie i oglądajcie. Aktualizacja, tak jesteśmy, Port Gdynia, Daru Pomorza. Obejrzeć już nie będziemy oglądać. Także widzicie, jesteśmy. Gdynia. Ładny apartamentowiec. Troszkę pod słońce idziemy. Dobra, także spacerek po Gdyni, moi kochani. Jesteśmy świeżo po wyborach, także idziemy zobaczyć, czy coś się zmieniło. <laughs> Dobra, jeszcze tam sobie pójdziemy na plażę. E, pogoda zacna, jak widzicie, słoneczko. Ładny weekendzik. Elegancko. Jakby ktoś dawno nie był. Także tu tak to wygląda. Tyryryry. Także tak to wygląda. No. Także widzicie, nie samo człowiek pracą żyje. Eee, no, tak jak mówiłem, na sportowo, weekendowo, spacerowo. Także detoksujemy się <laughs> od wszelkich używek. <laughs> Nie no, świruję. Jakby to powiedzieć, jeśli się nie ma problemu, to takie rzeczy się odstawia w jeden dzień. Wiecie, o co chodzi? No, także ja nie mam problemów, odstawiłem w jeden dzień, także lecimy na sportowo, niedługo wlecą vlogi. Eee, już może nie z siłowni, ale z domowej siłowni. Czyli porobimy coś gumami, jakieś giby, jakieś szwedki, coś tam wam poprzewijam, pooglądacie sobie mniej więcej Jak ja to robię, co ja robię i kiedy robię. Oczywiście gdzieś tam teraz na dniach chyba podejmę rozmowę z inwestorem na temat tych dwóch łazienek, e, bo naprawdę są zacne i aż szkoda, że ktoś mi spa- spalił ten temat, że tak powiem delikatnie. E, także chyba jednak podejmę próbę dla was, e, moi widzowie, żebyście jednak zobaczyli sobie e, te dwie łazieneczki. Tam naprawdę idzie kunszt kunsztem pogania. <laughs> Jakby to powiedzieć, e, taki kunszt, że się pięć lat w domu siedzi. <laughs> Dobra. Tak tylko sobie przyświrowałem, jakby co. <laughs> Dobra, także lecimy. E, moi kochani, także będą vlogi na pewno jakieś z siłowni teraz za niedługo. E, dzisiaj Gdynia, e, za tydzień Warszawa, także Warszawa też będzie, także pozdrawiam ekipę, kto mnie ogląda. I tak, ja, i tak sobie to będzie leciało, nie? Nasze vlogi. E, no co, ostatnio nie miałem czasu, bo też byłem zapracowany, to już wam ostatnio mówiłem na poprzednich vlogach. E, no co, praca, praca, praca. E, i praca nad sobą, tak, nad swoim życiem, żeby wszystko się ładnie poukładało. No, także widzicie, sobie jeździmy, zwiedzamy i troszkę chciałem się z wami podzielić tutaj tym wszystkim. Także ja sobie spaceruję. Mam się dobrze, jeśli ktoś się wypytał, zdrowie dopisuję, tylko po, po prostu pewne rzeczy musiałem u siebie pozmieniać. No i lecimy dalej z tematami. No, także co, no mieszkanko kończę, najprawdopodobniej do końca czerwca skończymy te dwie łazienki. Jeśli dostanę zgodę inwestora, to wam nagram przebieg, co tam się dzieje. No i co, czekają na mnie następne cztery łazienki, także będzie to na e, czerwiec, lipiec, znaczy się początek lipca, także tam sobie oscyluję, że tam sobie posiedzę na tych czterech łazienkach miesiąc czasu. E, no co, kolejne jakieś tam zleconko wleci. A, będę musiał się odezwać do widza, jeśli mnie ogląda, pewnie mnie ogląda. Także najprawdopodobniej chyba przed, szybciej niż przed telefonem to obejrzysz. E, także chyba w sierpniu zajmiemy się łazieneczką u mamy. Także będzie ok, na pewno będzie wiedział. Także serdecznie pozdrawiam. No i oczywiście, jeśli ogląda mój ziomeczek Radziu R S G, także serdecznie pozdrawiam, mordeczko. E, wszystkiego dobrego e, na, <laughs> jakby to powiedzieć, na nowej drodze życia e, i oby miłość kwitła. Także pozdrawiam serdecznie. No i resztę, całą ekipę. Także my sobie tutaj zwiedzamy, jak widzicie.
A za tydzień widzimy się w Warszawie. Także tydzień emocjonującej pracy będzie. No i weekend Warszawa. Także będziecie mieli relacjonowane, co się tam u mnie dzieje na rejonie. Także z powrotem do betonowego lasu. Jednak ciągnie Arka do betonowego lasu. Oj, powiem, powiem, że ciągnie. Dobra, także my tu baju, baju, gadu, gadu i lecimy. I tak to wygląda. Idziemy się przejść tam na plażę, nie? Tam się idziemy przejść, zobaczyć za chwilę. Szybkie streszczenie wam zrobię z tamtego miejsca, jakby ktoś dawno nie był, a byłby zainteresowany. Także lecimy. No, ja na chacie byłem sprawdzić, jak przed chwilą widzieliście i słyszy, widzieliście, słyszeliście. Także na chacie byłem sobie zobaczyć, co tam słychać, czy wszystko w porządku. Dlatego się tutaj znalazłem. No co jakiś czas jednak muszę doglądać, jakby to powiedzieć, lokatorów. Taka praca. <laughs> No, praca jak praca, obowiązki. <laughs> Dobra, także lecimy dalej. Także aktualizacja. Naprawdę piękna dzisiaj pogoda. Oh, widzicie. Z tej strony sobie poszliśmy, bo z tamtej byśmy sobie weszli tylko do tamtąd, nie? Także tutaj sobie od wejścia bramki numer sześć na plażę Gdynia. I tak to wygląda. Się żyje. Pozdrawiam serdecznie.